Siemanko, kultura sportu wpadła dzisiaj na targi edukacyjne.
No i przy okazji promujemy nasz katowicki A W F.
A jest to tylko tak po to, żeby wyglądać.
Dzień dobry!
Pierwsze też pytanie na rozgrzewkę. Co to jest olimpiada?
O, olimpiada to są jakieś zawody, tak? Tak.
Tak.
Olimpiada, no jakiś konkurs. Da, zawody. Konkurs.
Zawody.
To ileś dni, w których nie odbywają się wojny, tylko piękno sportu i tak dalej, i tak dalej.
Kojarzysz logo olimpijskie? Który z kolorów przedstawia miasto Katowice?
To chyba żadne. No nie wiem, czerwony chyba. Czerwony?
One symbolizują kontynenty.
Czy następne Igrzyska Olimpijskie w Rio odbędą się tutaj w Katowicach?
Następne igrzyska w czym?
W Rio odbędą się tutaj w Katowicach?
Pewnie tak.
Tak?
Myślę, że tak.
Yy, nie!
Nie.
Nie, na pewno?
Na pewno.
Dobra. Jaki dystans musi przebiec zawodnik w sztafecie cztery razy sto metrów?
czterysta? No, czterysta.
sto metrów.
Tak, cztery razy sto metrów. sto metrów?
sto metrów.
Jaki dystans musi przepłynąć zawodnik, jeśli startuje w synchronicznych skokach do wody?
Kilometr? Ile musi przepłynąć?
Tak, w skokach do wody.
Eee, tysiąc pięćset metrów.
Ile zawodników potrzeba, żeby rozegrać mecz siatkówki plażowej?
Pięć w każdej drużynie? Sześć czy czterech?
A my na A W F! Pytanie, jestem przystojny?
Nie.